No kurwa jebana szmato pierdolona, mówiłem ci, kurwa, jak idziemy na banana, to idziemy, kurwa, na pierdolonego, kurwa, banana, nie? I przez ciebie, kurwa, szmato jebana, przejebujemy rundę, ale teraz jak nie będziesz strzelał, to kurwa wygramy, nie? Bo ja tu jestem, kurwa, komanderem, ja tu rzucę i chuj. Dobra, ja idę na środek, rzucam smoka i wbijasz za mną. No wbijaj, kurwa mać, wbijaj! No, kurwa, dobry pies. Dobra, no, ja lecę na domek. Gdzie on, kurwa, jest? No chodź tu, szmato jebana, suko pierdolona. O kurwa, jebany, kurwa mać! Co? Chuj z tym!
Co ty odpierdalasz?
Gówno cię to obchodzi! Śmieciu, jebany, kurwa mać! Wypierdalaj stąd! Wypierdalaj stąd!